Polskie Radio Olsztyn.
Krzysztof Kaszubski, witam Państwa. Poranne pytania Radia Olsztyn. Naszym gościem jest posłanka Prawa i Sprawiedliwości z Warmii i Mazur Iwona Arent, członek Polskiej Delegacji Parlamentarnej do Rady Europy. Witam serdecznie, pani poseł.
Dzień dobry, witam.
Podkreślam tą y, obecność w delegacji do Rady Europy, nie mylić z Radą Europejską.
Tak, to są dwie różne instytucje.
Dwie zupełnie różne instytucje. I teraz pojawia się od razu pytanie, czy Rada Europy zdradziła wartości europejskie, sprzedała się Rosji za prawie siedemdziesiąt milionów euro.
Oczywiście, ale to widać gołym okiem. W ogóle historia Rady Europy jest taka, że powstała po drugiej wojnie światowej w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku po to, żeby bronić właśnie pokoju i demokracji nie tylko w krajach praw człowieka oczywiście, nie tylko w krajach europejskich, ale także krajach ościennych, bo, bo przypomnę, że do, do członkami Rady Europy są też i Azerbejdżan, i Armenia, i Gruzja, tak, i obserwatorami są Kanada, są, są Amerykanie obserwatorami, także Rada Europy jest troszkę szersza niż Rada Europejska.
Praw człowieka.
Oczywiście, że została zdradzona, ponieważ Rosjanie zostali z powrotem zostali, to znaczy przyjęci nie, bo byli, tylko zostali, tak, po odebraniu Krymu,
No po agresji na Krym, odebraniu Krymu, agresji w Donbasie, prawa Rosjan w tej instytucji zostały zawieszone.
prawo, tak, zostały zawieszone i przez to Rosjanie cztery lata temu na znak protestu, że mieli zawieszone prawa w Radzie, w Zgromadzeniu Parlamentarnym Rady Europy, przestali przyjeżdżać na posiedzenia, zawiesili się sami tak naprawdę, jeżeli chodzi o zgromadzenia parlamentarne Rady Europy. Po czterech latach, dzisiaj, w ostatnim tygodniu, jak Państwo słyszeliście, zupełnie bez żadnych konsekwencji, bez żadnych zasad, bez żadnych wymagań, Rosjanie powrócili do Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy, do Rady Europy z pełnym prawem głosu.
No i na znak protestu polska delegacja, dziesięć osób, w tym jeszcze parlamentarzyści z sześciu innych krajów, w tym i pani, wyszliście z, ze Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy.
Między innymi, między innymi, tak, stanęliśmy na tym posiedzeniu, tak żeby te, też jasno mówić, my nie podjęliśmy decyzji jako Polska, ja mówię w, w imieniu Polski, my nie podjęliśmy decyzji, że zupełnie wychodzimy ze Zgromadzenia Parlamentarnego, wyszliśmy z tego Zgromadzenia Parlamentarnego, z sesji letniej, bo to była sesja letnia i z tej sesji letniej wyszliśmy razem z innymi krajami. Przypomnę, to była Litwa, Łotwa, Estonia, Gruzja, Ukraina, Brytyjczycy, tak? Brytyj, Brytyjczycy, nie wiem, czy zawiesili na tym posiedzeniu. W każdym bądź razie Brytyjczycy razem z nami głosowali.
Times napisał dwa dni temu między innymi, że Rada Europy się sprzedała.
I mamy teraz... No, no oczywiście, że się sprzedała. To już było widać dwa lata temu, półtora roku temu, że coś się dzieje, kiedy wybuchła w, w Radzie Europy i w Zgromadzeniu Parlamentarnym Rady Europy afera korupcyjna, gdzie ówczesny przewodniczący, pan Agramunt, pojechał do Rosji, spotykał się z Rosjanami i co bardzo ciekawe, jak nam się tłumaczył podczas posiedzenia, kiedy, kiedy wyszło to na jaw, że znalazł w hotelu w Moskwie, znalazł reklamówkę pełną pieniędzy, no i ją wziął, no bo on nie wiedział, co to za pieniądze są, tak? To już było widać, że jakąś grę prowadzi Rosja i do czegoś chce doprowadzić, czyli chciała doprowadzić do tego, żeby mieć pełnię prawa, pełne prawa głosu bez żadnych konsekwencji, bez uznawania rezolucji, bez uznawania praw i prawa międzynarodowego. My próbowaliśmy podczas posiedzenia z poniedziałku na wtorek w nocy do godziny drugiej w nocy walczyliśmy, to między innymi, tak jak mówiłam, i kraje bałtyckie i Wielka Brytania, próbowaliśmy, i Gruzja, tak, próbowaliśmy walczyć, przynajmniej jeżeli już Rosjanie chcą, to chociaż wymagać od nich pewnych zobowiązań, tak, żeby stosowali się do rezolucji, żeby no, pewne zasady utrzymali, no, ale żeby jakieś konsekwencje ponieśli, żeby nie mogli na przykład być przedstawicielami w, jako obserwatorzy podczas wyborów w innych krajach. No jakiekolwiek zasady.
No ale podobno, podobno dwudziestu trzech marynarzy ukraińskich, którzy zostali zatrzymani przy cieśninie kerczeńskiej, yy, mają być zwolnieni.
Nie, wszystko zostało odrzucone. Panie redaktor, o, pierwsze słyszę, pierwsze słyszę i Ukraińcy, Pierwsze słyszę i z tego, co rozmawialiśmy, a spotykaliśmy się z, z Ukrainą, z przedstawicielami Ukrainy, z panem Ariewem, panem przewodniczącym delegacji i nic o tym nie było mowy, kompletnie. O, być może teraz na potrzeby jakiejś propagandy próbuje się mówić, że za to może uwolnimy, może, a może nie, może tych uwolnimy, może tamtych uwolnimy. To według mnie to jest na potrzeby propagandy dzisiaj, kiedy wiadomo, jak się zachowała Rada Europy i Zgromadzenie Parlamentarne Rady Europy, bo gołym okiem widać, że to jest naprawdę bulwersująca sprawa, jeżeli chodzi o sprawy międzynarodowe.
Rada Europy miała poważne kłopoty finansowe i przyjęcie Rosji rozwiązywało te problemy finansowe, bo Rosja wpłaci, wpłaci do kasy siedemdziesiąt milionów euro.
Dokładnie. Tak, siedemdziesiąt milionów euro z odsetkami e, zaległymi to są ogromne pieniądze. W zeszłym roku była mowa o budżecie Rad-, Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy, że jest za mało pieniędzy. Oczywiście administracja jest rozbuchana straszliwie. Straszne pieniądze idą na utrzymanie instytucji. Przez to zaczęły być kłopoty finansowe. I Rada Europy wymyśliła sobie, że w związku z tym, żeby poprawić troszeczkę budżet, to być może to jest sposób, żeby od Rosji przyjąć pieniądze. Są to brudne pieniądze i y, bardzo źle się stało.
Marszałek Senatu Stanisław Karczewski powiedział, że Polska nie zamyka tej sprawy.
Będzie kontynuacja protestu przeciwko przywróceniu Rosji pełnego głosu w Zgromadzeniu Parlamentarnym Rady Europy. Wspólnie z Litwą między innymi myślimy o rezolucji w tej sprawie.
Tak, no bo to dzieje się na bieżąco. My wyszliśmy, przypomnę, że w środę ze Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy. Następna sesja Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy jest koniec września, początek października, ta tydzień. I do tego czasu daliśmy sobie tutaj czas na podjęcie rozmów, dyskusji, decyzje z Ministerstwem Spraw Zagranicznych, z naszymi władzami, co dalej robimy jako, jako przedstawiciele Polski w Radzie Europy. Z tego, co wiem i rozmawiałam z delegacją ukraińską, z panem Ariewem, oni chcą w ogóle wyjść z Rady Europy, takie przynajmniej plany. Natomiast no, to jest czas na podjęcie decyzji, na troszeczkę ochłonięcie, zastanowienie się, co i jak działać. I do września, do końca września, do początku października mamy czas na podjęcie decyzji i musimy rozmawiać z krajami bałtyckimi, Litwa, Łotwa, Estonia, bo to są, to muszą być wspólne działania, tak jak podczas debaty nad przyjęciem Rosji w Zgromadzeniu Parlamentarnym Rady Europy razem rozmawialiśmy, spotykaliśmy się, razem przygotowaliśmy poprawki, razem głosowaliśmy wspólnie. Teraz, jak tak się stało, że Rosja została przyjęta bez żadnych konsekwencji, to musimy też razem wspólnie spróbować wypracować jakiś sposób na to, żeby no, nie było to tak cudownie, że Rosja jest i sobie dalej działa bez konsekwencji. Jeszcze o czym wspomnę. Jedyny plus w tym wszystkim, co się, co się Rosji nie udało, z czego jesteśmy zadowoleni, to Rosjanie zgłosili na wiceprzewodniczącego Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy człowieka, który stoi pod zarzutami gwałtu, do tego ma sankcje, zakaz wjazdu do Unii Europejskiej, do innych krajów, do Stanów Zjednoczonych. I on w pierwszym głosowaniu przepadł, była powtórka, było drugie głosowanie i także przepadł, także to jest jedyne światełko w tunelu.
Pojawił się raport komisarza Rady Europy Praw Człowieka Dunji Mijatowicz. Kampania mająca na celu zdyskredytowanie sędziów, niewykonywanie wyroków Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, brak dostępu do aborcji. To kilka zarzutów stawianych przez panią komisarz Polsce.
Panie redaktorze, no i teraz zestawmy to, co się wydarzyło w Zgromadzeniu Parlamentarnym Rady Europy, że Rosja łamie prawa człowieka, łamie prawo międzynarodowe, jest krajem barbarzyńcą, tak można nazwać, i, i bez konsekwencji i nie ma sprawy, tak? Nic się nie dzieje. A tutaj występuje Bułgarka, tak, która mówi o tym, że w Polsce są łamane jakieś prawa człowieka. No, tu aż szkoda komentować, bo tu nie ma co komentować. Sami, sami widzimy, jaka degrengolada dzieje się w Radzie Europy. To jest degrengolada i naprawdę nie ma się co przejmować jakimś straszeniem rezolucją.
No ale pani komisarz nie ma złudzeń, że deklarowany cel reformy, czyli poprawa wydajności, nie może być realizowana kosztem niezależności sądów.
Pani ko- Ja proponuję, żeby pani komisarz jednak zajęła się może Rosją i łamaniem praw człowieka w Rosji i tym, co się dzieje w Rosji, a nie zajmowała się Polską. Tak proponuję pani komisarz. I naprawdę to, co się wydarzyło w, w zeszłym tygodniu w Radzie Europy, pokazuje, że tak naprawdę żadne kraje, żadna Rada Europy, żadne instytucje Rady Europy nie mają prawa krytykować Polskę za cokolwiek tutaj się dzieje, bo u nas w Polsce nie są łamane prawa człowieka. Są, istnieją zasady demokracji. Dziennikarze nie są, nie są szkalowani za swoje poglądy. Mogą pracować, jest wolność słowa. Więc naprawdę, jeszcze raz mówię, my jako Polska mamy czyste sumienie i przy tym, co się wydarzyło i jak się traktuje Rosję, to naprawdę nikt nie ma prawa krytykować Polski ani osądzać Polski.
Dziękuję bardzo. To były poranne pytania Radia Olsztyn. Posłanka Prawa i Sprawiedliwości z Warmii i Mazur Iwona Arent, członek polskiej delegacji parlamentarnej do Rady Europy, była naszym gościem.
Dziękuję bardzo.